Temat nocnej i świątecznej opieki lekarskiej świadczonej przez Puławski Szpital powraca w przestrzeni publicznej przy okazji niemal każdego długiego weekendu. Szczególnie duże zapotrzebowanie dotyczy opieki pediatrycznej. Zdarzają się sytuacje, w których pacjenci na różnego rodzaju forach w portalach społecznościowych, m.in. na popularnej grupie Puławy, skarżą się na brak wystarczającej dostępności lekarza pediatry. Zwróciliśmy się do puławskiego SP ZOZ z pytaniami dotyczącymi tego problemu. W przesłanym do nas komunikacie placówka przyznała, że 26 grudnia, a więc w drugi dzień świąt Bożego Narodzenia, rzeczywiście zdarzyła się sytuacja, w której lekarz pediatra nie zjawił się na dyżurze z powodu choroby i nie zdążono znaleźć za niego zastępstwa. Według komunikatu z takimi okolicznościami puławscy pacjenci w grudniu musieli się mierzyć dwukrotnie. SP ZOZ zapewnia, że pacjenci są informowani o takich sytuacjach na bieżąco. Mimo licznych głosów niezadowolenia pojawiających się w internecie, puławski szpital w informacji przesłanej 28 grudnia twierdzi, że w ostatnim półroczu nie zanotowano żadnych skarg związanych z funkcjonowaniem opieki nocnej i świątecznej. Jednocześnie zapewnia, że dysponuje wystarczającą liczbą lekarzy pediatrów dla zapewnienia właściwego poziomu opieki dla małych pacjentów. W komunikacie dodano, że placówka dokłada wszelkich starań, by takie sytuacje jak ta z 26 grudnia miały charakter incydentalny. W razie zaistnienia takich okoliczności szpital radzi, by kierować się do innych placówek świadczących opiekę nocną i świąteczną, np. w Dęblinie, Opolu Lubelskim czy Lublinie.